Na tych finałach, na tych krzesłach przez ostatnie dziesięć lat siedziało trzydzieści trzy i pół tysiąca finalistów. Jeszcze kolejne sto tysięcy próbowało.
To jest wielkie osiągnięcie wasze też na przyszłość, pokazujące, że rozwój przed wami, że pasja przed wami, że praca stoi otworem i że Polska ma być z czego dumna.
To właśnie wy będziecie tym przykładem, który może pomóc się edukacji w Polsce zmieniać.
To wy już niedługo będziecie liderami zmiany. To wy weźmiecie odpowiedzialność za przyszłość Polski.
Wy już jesteście prekursorami tych zmian, wy już je realizujecie.
Za wasze zaangażowanie i wolę, za to, że chce wam się chcieć. Chcę wam serdecznie podziękować.
Te znakomite pomysły, które zgłaszacie dzisiaj, które realizujecie w pracach zespołowych, są budujące.
Gratuluję Wam ogromnie tej determinacji, żeby zrobić coś jeszcze poza szkołą, zrobić coś razem i zrobić coś dobrego dla e, społeczeństwa.
Na tej sali jest pewnie przyszły prezydent albo prezydentka Polski.